dwadzieścia minut trzydzieści dwie sekundy. dwadzieścia sekund więcej niż było poprzednio.
Czyli co? Ten wynik jest już wystarczający.
Nie, musisz wytrzymać jeszcze więcej. Obecny rekord Guinnessa wynosi dwadzieścia cztery minuty, trzydzieści siedem sekund i trzydzieści sześć sekund. Więc od ciebie wymagam, żebyś wytrzymał co najmniej dwadzieścia pięć minut.
Kiedy będę mógł w końcu zacząć dla ciebie pracować, spłacić ci dług i cieszyć się nowym, lepszym życiem?
Synu, jak nie masz pieniędzy, to w ogóle nie trać mojego czasu, nie? Zapomnij w ogóle o tym spotkaniu, że mnie tu widziałeś. No.
Pan poczeka, może jakieś raty, no.
Rady powiadasz? Nie, mam inny pomysł, lepszy. Jak już zmienimy ci tą osobowość, to będziesz dla mnie pracował. Podpiszemy umowę i zajmiemy się wszystkim. I w ten sposób mi to spłacisz.
Cały czas robisz mi jakieś testy sprawności, łamigłówki. We wszystkim osiągam świetne wyniki i co? Dalej nie jestem wystarczająco dobry?
Słuchaj, syn. Zmiana tożsamości to jest jedna rzecz. To jest łatwiejsze. Kolejną rzeczą jest uwydatnienie umiejętności, które chcesz posiadać, które chcesz mieć. Zmiana mentalu zupełnie, zmiana podejścia do życia, wyglądu. To wszystko zależy od ciężkiej pracy i dopiero gdy to przejdziemy, ten etap, będziesz mógł zacząć dla mnie pracować. Dopiero wtedy. A do tego czasu, żeby wykonywać zlecenia dla mnie, na twojej drodze nie może stanąć nikt. Musisz być najsprytniejszy, najsilniejszy, najszybszy i najbardziej błyskotliwy ze wszystkich.
No dobra, ale jak jednak stanie jakiś silniejszy?
To ty musisz być sprytniejszy albo mądrzejszy. Zobacz. Zobacz, jaka piękna natura nas otacza. Widzisz to?
Wiem, doceniam ją bardzo.
No właśnie. Teraz odpowiedz mi na jedno pytanie. Jaki facet chciałby dla innego gościa lepiej niż dla siebie?
Ojciec. Każdy ojciec chce, żeby jego syn był lepszy od niego.
Dokładnie. I my taką relację wytworzyliśmy. Ja chcę, żebyś ty byś był po prostu najlepszy. Od samego początku szaman dbał o twój rozwój, pamiętasz?
Pamiętam.
Halo? Halo? No, żyjemy? Jak się nazywamy, kolego, co?
Piotr Śniady.
Dobra, zgadza się. A jaki wiek?
W tym roku dwadzieścia sześć lat. Rozumiem, że wszystko się udało. Posiadam teraz nową tożsamość.
Ich bin Pole.
Ich bin Pole. Ich bin Pole.
Udało się, natomiast to nie wszystko. Teraz musisz wyostrzyć wszystkie cechy, które zyskałeś, wytrenować je, udoskonalić twój wygląd oraz twoje umiejętności. Teraz twoje I Q wynosi sto czterdzieści osiem. Aby je utrzymać na tym poziomie, a nawet wznieść na wyższy, musisz każdego dnia się edukować. A żeby utrzymać formę, musisz codziennie biegać i trenować.
To niesamowite dostać taką szansę od was. Szamanie, chciałbym osobiście podziękować człowiekowi, który darował mi nową tożsamość.
Na podziękowania jeszcze przyjdzie odpowiedni moment. Poza tym nie do końca darował, bo jeszcze masz u niego dług.
W jaki sposób mogę go spłacić?
Do tego też przejdziemy. Na razie poddam cię paru próbom. Po pierwsze polecisz na wyspę, na której aktualnie jest czterdzieści pięć stopni i tam będziesz miał obóz, a na końcu duży test tężyzny. Tam będzie czekał na ciebie jeden z naszych ludzi. To jest Chris. Chris jest w połowie Brytyjczykiem, a w połowie Australijczykiem. Dogadacie się po angielsku bez problemu. Tu jest bilet. Za trzy godziny masz wylot. Taksówka jak coś czeka już pod działkami. Znajdziesz Chrisa, prawda?
Szamanie, przecież Malta ma tylko trzysta szesnaście kilometrów kwadratowych, na dodatek mam jego zdjęcie. Znajdę go w dwie godziny.
A ty skąd wiesz, że mal... A no tak, przecież ty masz sto czterdzieści osiem I Q. No dobra, miłej zabawy i powodzenia.
Dziękuję, spiszę się jak najlepiej tylko potrafię.
Bro, what the fuck is wrong with you? You have to be better.
Listen man, this exercise and all of this camp is too tough for me yet.
I don't give a shit. You can go back home and lose your identity.
Oh no, I don't want that. What's next?
Now, you have to run the whole island from south to north, where I will be waiting for you. If you will not do it in twenty-four hours, you will lose your identity. See you in north.
Nikt za tobą nie szedł? Podejdź tu. Co tak tymi łapami machasz? Co, że jesteś niemową? Pokaż tą kartkę. A, dobra, okej, w porządku, rozumiem. Yy, nie znam migowego. Rozumiesz z ruchu moich ust, co mówię? Tak? Okej? Dobra, dam ci telefon, weź na nim napisz wszystko, czemu chcesz, zmianę tożsamości, yy, na jaką chcesz, jakie chcesz mieć nowe umiejętności, wszystko tam napisz, dobra? Dobra, jasne. To nie jest jakaś trudna operacja. Załatwimy to. Eee, to nie będzie też jakiś duży koszt relatywnie, pięćdziesiąt tysięcy euro. Masz taką kwotę? W porządku. W tej walizce, którą ci teraz dam, masz wszystkie potrzebne dokumenty. Zeznajom się z tym, co tutaj jest. Następnie spotkaj się z szamanem i on, on pobierze od ciebie pieniądze i przeprowadzi wszystkie potrzebne badania.
Kurwa mać.
No słucham, coś, coś pilnego? Bo zajęty jestem, nie mogę za bardzo gadać.
No coś bardzo pilnego tak się składa. Ktoś wyjebał jakąś bombę, e, zabrał teczkę. No weź szybko odpalaj kamery z monitoringu. Saigon jest w chuj.
No szefie, przejrzałem ten monitoring i to jest ten sam gościu, co chciał kupić od nas tożsamość i przeszedł wszystkie procedury. I nagle się rozpłynął, uciekł nam.
Z mały z Irlandii?
Tak.
Halo? Co tam się u ciebie dzieje? Jesteś? Halo?
W aucie coś wspominałeś, że masz dla mnie niespodziankę.
Nawet dwie. Albo i trzy.
No dobra, ale przecież mówiłeś o swoim zdrowiu i telefon ci przerwał. Jesteś na coś chory?
To jest twoja największa cecha. Umiejętność słuchania. W dzisiejszych czasach rzadkość. Większość ludzi po prostu klapie jęzorami, gada byle co, nie słucha tego, co do nich mówią. Umiejętność słuchania, jaką ty masz, to jest niesamowita moc. Chodź.
To jest twoja pierwsza niespodzianka.
O, co to za klucze?
To są klucze do twojego nowego mieszkania. Masz tam wszystko. Jedzenie, książki, siłownię. Czego dusza zapragnie. E, wysyłam ci adres do niego.
O. A czym tam dojadę?
Tutaj przechodzimy do twojej kolejnej niespodzianki. Proszę.
Wow. Naprawdę?
Jasne, że
Ja naprawdę nie wiem, jak ci się za to wszystko odwdzięczyć, czy w ogóle zdążę w tej tożsamości.
przecież wiesz. Przejdziemy tym do twojej trzeciej nagrody.
O. Wow. No ale co to za trzecia niespodzianka?
Trzecią niespodzianką jest twoja nowa misja.
Wow, naprawdę?
Pierwsza. Uważam, że zakończyłeś twój trening. Wybacz, że musiałem cię tyle trzymać w niepewności, ale musiałem być pewny tej decyzji.
Czyli rozumiem, że mam zająć się jakimś twoim wrogiem, tak?
Jedź do domu, tam już wszystkiego się dowiesz.
Naprawdę ci dziękuję. Ja nie wiem, jak ci za to wszystko odwdzięczę.
Dobra, dobra, dobra. Dobra, wsiadaj, jedź. To nie będzie łatwa misja. Musisz być skupiony, musisz być gotowy.
Dobra, jadę.
Miejsce docelowe znajduje się po lewej stronie.
O, widzę, że w końcu bezpiecznie dotarłeś.
Halo, halo, słyszysz mnie?
Tak, słyszę cię. Wszędzie w domu są rozmieszczone mikrofony i głośniki. Zresztą teraz nie jest czas na rozmowę o tym. Słuchaj, jak byłeś na Malcie, e, przyszedł do mnie koleś w tej samej sprawie co ty. Chciał kupić nową tożsamość. No i mówię ci to dlatego, że miesiąc temu nas okradł. Na szczęście szaman zdążył pobrać od niego wszystkie dane i przeprowadził niezbędne badania.
Na monitoringu widać, jak podpierdala nam całą papierologię, ale co ważniejsze, to bierze jeszcze substancję, która jest niezbędna do przeprowadzenia procesu zmiany. Przez niego jesteśmy stratni jakieś pięćset patyków, a w dodatku mamy związane ręce teraz w działaniu, bo zanim ściągniemy wszystkie substancje ze Stanów, to minie trochę czasu.
Mogę ci przerwać?
No dawaj.
Rozumiem, że zadanie ma polegać na tym, że mam go złapać, odzyskać substancje i papiery, tak?
Dokładnie, już ci podesłałem jego dane. Co tam piszesz?
Patrzę, że jutro o siedemnastej odpływa prom z Gdańska do Irlandii. Jest to jedyny prom, który w tym miesiącu tam płynie. Myślisz, że będzie chciał z naszą walizką tam uciec?
No ci powiem, o tym nie pomyślałem. Jest to bardzo możliwe. W takim razie weź tam gdzieś kręć jutro w okolicach tego portu. Warto zaryzykować, kto wie. Ja już muszę spadać, bo czeka na mnie gorący towar w łóżku, ale w razie czego jesteśmy w kontakcie. Powodzenia.
Dzięki. Dzień dobry panowie, ochrona stoczni. Dostaliśmy telefon, że coś niebezpiecznego macie w bagażniku.
Przepraszam, przepraszam. Proszę pana, takie chujowe zdjęcie to ja sobie mogę wstawić.
Proszę nie obrażyć, jestem funkcjonariuszem na służbie. Jest za to mandat. Musiałbym przeszukać tylko wasz bagażnik.
Coś mi tu śmierdzi, panowie. Brać go.